Katarzyna Pruchnicka, witam Państwa bardzo serdecznie w Kółku Kulturowym. Kółko Kulturowe to taki cykl audycji, które powstały z inicjatywy Narodowego Instytutu Dziedzictwa, a ten podcast, którego Państwo słuchają w tej chwili, ma tytuł, który myślę mówi bardzo wiele: Smaki dziedzictwa według Roberta Makłowicza. Jak się pewnie Państwo domyślają, nie jestem w tym studiu sama. Po drugiej stronie stołu, vis-a-vis, przed mikrofonem Robert Makłowicz. Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się.
Ja nie zapytam pana, jakie są smaki dziedzictwa, no bo oczywistym jest, że są różne, ale zapytam jakie są pana smaki dziedzictwa, albo może inaczej, jak w tym kontekście, jakie smaki, jakie dania, jakie przepisy, czy produkty kulinarne są dla pana osobiście szczególnie ważne.
Moje smaki są poniekąd reprezentatywne dla tego, kim byliśmy i czym teraz jesteśmy, gdyż moja historia rodzinna jest tak naprawdę zbieżna z historiami rodzinnymi milionów dzisiejszych Polaków. No więc jesteśmy krajem monoetnicznym i monoreligijnym, niemal, bo nie całkowicie, tak naprawdę dopiero od roku 1945.
W kuchni chyba wygląda, że tak właśnie nie było zawsze. Co mówi o nas to, co kładziemy codziennie na talerz, na ten nasz talerz? Co te konkretne produkty mówią?
No one oczywiście mówią tylko tym, którzy się nad tym zastanawiają, no bo większość z nas wykonuje pewne rzeczy automatycznie i również automatycznie kładziemy różne rzeczy na talerz, w ogóle się nad tym nie zastanawiając, skąd to się wzięło i dlaczego my to jemy. No więc gdyby chcieć to rozbierać na czynniki pierwsze, no to to są rzeczy, niektóre z nich to są rzeczy, które sięgają no jeszcze z czasów, sięgają jeszcze czasów sprzedchrześcijańskich na przykład, no bo fakt, że my jemy kaszę, że my jemy grzyby, to są takie rzeczy no prasłowiańskie. No więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz to są takie rzeczy, to są takie potrawy, które są całkiem nowe, choć pokoleniom już kilku wydają się odwieczne i arcypolskie, choć polskimi w ogóle nie są. No i tutaj trzeba przywołać no, coś z obecnego kanonu kuchni polskiej, tak zwanej, bo kuchnia polska tak nie istnieje, tak jak nie istnieje kuchnia francuska, niemiecka, żadna narodowa kuchnia nie istnieje de facto.
A to ciekawe, bo ja muszę się do tego przyczepić.
No, bardzo proszę, to jest tylko umowne określenie i to jest nazwa pewnego zbioru z workiem, jakże różnym, kuchni regionalnych. No jak porównać kuchnię francuską, czyli co? Porównujemy z jednej strony Prowansję, czyli Śródziemnomorze, czy też Langwedocję, z Nord-Pas-de-Calais, czyli kuchnią północną, niemal identyczną jak kuchnia śląska, górnośląska dzisiejsza. No, jak można porównać oliwę ze smalcem i jak można porównać wino z piwem, jak można porównać majeranek z dziko rosnącym rozmarynem. To są zupełnie inne kuchnie. Jak u nas aż takiej różnicy nie ma, bo są mniejsze różnice klimatyczne, no ale jednak mimo wszystko między kuchnią kaszubską a kuchnią podlaską, tatarską na przykład, istnieją różnice dość spore. Inna jest kuchnia wielkopolska, a inna jest kuchnia podhalańska.
Czyli nasze dziedzictwo to tak naprawdę nie kuchnia polska, tylko nasze dziedzictwo kulinarne to są przede wszystkim kuchnie regionalne.
No ale to w każdym państwie tak jest.
Był taki moment w historii Polski, który wydaje się bardzo naszą kuchnię mógł wzbogacić. Myślę o okresie, gdy Polska była pod zaborami.
No i on ją wzbogacił w sposób niezwykły.
Mhm.
Mamy choćby z tych czasów rzecz, którą uważamy za arcypolską, czyli kotlet schabowy. No przecież to jest po prostu uboższa wersja sznycla po wiedeńsku. Wyobrażamy sobie, że kawał mięsa rozbitego tłuczkiem i opanierowanego to jest rzecz, którą jedliśmy od wieków i że to w ogóle myśmy to wymyślili.
A to nie my jedliśmy.
No nie, no to costoletta albo cotoletta alla milanese, którą rzecz wzięta z Bizancjum, bo to w Bizancjum zaczęto tak mięso przygotowywać, panierować je.
Mhm.
Potem zauważył to podczas wojen włoskich, mniej więcej połowa XIX wieku, feldmarszałek Radecki przywiózł przepis do Wiednia i jako Wiener Schnitzel to się rozpowszechniło, tylko oryginalna wersja jest cielęca, a to jest jednak najdroższe mięso, więc zostało to przekształcone wszędzie na wersję tańszą, czyli wieprzową. No przecież jest Schweinschnitzel w Niemczech i w Austrii.
Mówi pan o tym, o historii, o zaborach, o tym, o takim generalnym kształcie naszej kuchni, dziedzictwa kulinarnego. A ja bym chciała trochę teraz do szczegółu nas zaprosić i jak każdy z nas myśli o tym, co wkłada do garnka, jak gotuje codziennie, skąd się te jego smaki i kuchnia wzięły, to zastanawiam się, czy takim moim osobistym dziedzictwem kulinarnym może być na przykład babciny notes z zapiskami kulinarnymi albo maminy, taki trochę zaplamiony.
No nie może być, tylko jest, bo to jest przecież dokument jakiejś chwili. Notatki kulinarne również są kapitalnym źródłem badania czasu, w którym powstały. One nam wiele o tym czasie mówią i czasami jest to no, tak samo cenne źródło informacji jak memuary z danego okresu pochodzące. Ja mam w domu zapiski jeszcze prababć swoich, niektóre nawet niewprawną polszczyzną pisane, bo jedna prababcia od strony mamy była Węgierką, a druga była Austriaczką, więc one są, obie się spolonizowały, ale widać te różne madziaryzmy i austriacyzmy w tychże notatkach. No i też przepisy, które są zupełnie dzisiaj z kosmosu. No na przykład u jednej z prababci jest przepis na kogucie grzebienie.
Zwróćmy się jeszcze trochę w stronę kulinarnych obiektów takich, które mogłyby być, nie wiem, miejscem albo celem turystyki kulinarnej, nie wiem, jakiś na przykład stary browar, jakiś jeden przykład taki pan w swoich podróżach, no, po Polsce może pamięta coś takiego.
No ale jest, no nie wiem, browar zamkowy w Cieszynie choćby,
Mhm.
gdzie odbywa się, teraz się do tego wraca, nawet w nowych browarach, mówię o fermentacji w otwartych kadziach.
Mhm.
To był kiedyś jedyny tego typu obiekt w Polsce. W dodatku no, historia, oglądać to prawdziwa przyjemność.
Ja jestem fanką polskich produktów regionalnych. U mnie w domu olej rzepakowy tłoczony na zimno, który jest w kolorze złota, praktycznie wyparł oliwę z oliwek. Proszę nam o nich trochę poopowiadać. Może zacząć od jakiegoś takiego najbardziej bliskiego pana sercu.
No, cała czeredka jest bliska memu sercu. Tutaj nie mogę wymienić tylko jednego. Wspomniała Pani o oleju rzepakowym z pierwszego tłoczenia. Mam go, tak się składa, i dziś w bagażniku swojego auta, bo jedziemy prosto stąd na Podlasie, ale już na granicy Mazowsza i Podlasia będziemy na przykład pokazywać, jak się robi kindziuki. Natomiast no, kindziuk to już jest to, o czym wspomniałem, ale będziemy nam pewnie w ciągu następnych kolejnych dni pokazywać babki i kiszki ziemniaczane, będziemy pierekaczewnik tatarski pokazywać, będziemy tatarskie kołduny pokazywać, które się trochę różnią od kołdunów litewskich.
Podlasie.
Potem tego jestem niezwykle ciekaw, bo wracając w stronę Krakowa, bo czeka nas tygodniowy taki wyjazd, będziemy przejeżdżać przez Kurpie, Kurpsie, jakby się archaicznie powiedziało. No i to tam jest też parę rzeczy zupełnie osobnych do dzisiaj. Nie wiem, piwo kozicowe na przykład, takie piwo, ale to jest bezalkoholowa rzecz, jałowcowa. No więc zostało mnóstwo takich rzeczy. To, że one nie są wszędzie dostępne, to tylko świadczy o ich autentyczności, bo to są bardzo często wyroby rzemieślnicze.
A też warto dzięki temu, że na przykład kindziuk będzie można zjeść tylko i wyłącznie w jednej części Polski, no to też będzie przyczynek do tego, żeby pojechać właśnie tam, spróbować go właśnie tam, porozmawiać z ludźmi, którzy robią, dowiedzieć się, bo wiem też, że osoby, które produkują tak rzemieślniczo kulinaria, oni bardzo chętnie opowiadają o swojej pracy, o swojej pasji.
Oczywiście. Oczywiście, no bo to jest tak, te produkty to są tak jak dzieci, a ludzie się zawsze chcą swoimi dziećmi chwalić, zwłaszcza jeśli są to dzieci udane, a te bez wątpienia są.
Mhm.
I przecież ja wiem, że jak jadę na Mazury albo na Warmię, no to ja muszę spróbować siei albo sielawy, bo jest to ryba kompletnie niedostępna w Małopolsce.
I tam uwędzonej.
I tam uwędzonej i prosto z wędzarni podanej na stół.
Mhm.
Wiem, że jak jadę do Wielkopolski, no to muszę spróbować czerniny, tego się domagam od razu. I ona jeszcze jest w różnych wersjach. Ona już czernina zaczyna już występować na północnym Mazowszu. Potem jest tak samo podawana na Kujawach.
No, na Kujawach jak najbardziej, to ja mam rodzinne doświadczenia z Kujaw i z Czerniną.
No właśnie. Ale na przykład na Kujawach zrodziła się wspaniała akcja odrodzenia gęsiny. To właśnie z Kujaw to wyszło. Przecież jeszcze kilka lat temu, no kilka, czyli tak 10 bardziej niż 3, 90 ileś procent gęsiny polskiej, jesteśmy fenomenalnym gęsiny producentem, trafiała na stoły niemieckie, bo nikt w Polsce gęsiny nie jadł. No i się pojawiła akcja gęsina na Świętego Marcina.
Promocja gęsi. I zaczęliśmy nagle jeść gęsinę.
Swoją własną gęś.
Swoją własną i produkt, który mamy naprawdę wyborny.
<laughs>
No i w ślad za tą gęsiną poszły też różne regionalne rzeczy. Mówię o wyrobach, no bo półgęski na przykład. No półgęsek jest to jedna z niewielu rzeczy, która naprawdę w niezmieniony sposób jest wytwarzana od kilkuset lat. No, to jest prawie tak jak z ćwikłą Mikołaja Reja. No, to jest przepis jego ręką jeszcze pisany, który się ostał, który jest cały czas aktualny. No i kiedyś tak samo się te półgęski robiło. To jest absolutnie cudowna rzecz. No i takich produktów regionalnych w różnych miejscach mógłbym wymieniać tutaj bez liku. Jak jadę na Kaszuby, no to muszę łobony spróbować. No to jest gęsina tylko surowa, siekana bardzo często z chrząstkami jeszcze, z dodatkiem tylko soli, czosnku i majeranku.
Mhm.
Taki tatar z gęsi jakby. Bo to się jeszcze tłuszczem zalewało.
Mhm.
No i w ten sposób to się, można było to trzymać długo w słojach kamiennych czy szklanych. No taka konserwa. Bardzo podobnie wygląda francuskie confit po prostu.
Mhm.
No tłuszcz jest konserwantem, odcina dostęp powietrza i w związku z tym można rzeczy z gęsi czy też z kaczki bardzo długo przechowywać. Jak jadę na Kaszuby albo też na Podhale, <clears throat> to jem brukiew, bo to są praktycznie jedyne dwa miejsca, gdzie brukiew w ogóle jeszcze jest jadana, a to genialna jarzyna zupełnie.
Jeszcze przetrwała. Mhm. Mhm. A opowiadamy o tym wszystkim trochę, żeby zachęcić Państwa, żeby pochylić się, popatrzeć, poszukać w swojej okolicy i przyhołubić takie regionalne produkty, regionalnych producentów, manufaktury, ale też skierować wzrok na takie obiekty właśnie przetwórstwa spożywczego, może które mogą być dobrze odrestaurowane. Ja jeszcze chciałam o jedno zapytać, bo ja mam takie marzenie bardzo osobiste, żeby zrobić jakoś tak, żeby Polska miała taki produkt regionalny, którym by się tam tak chwaliła i był znany tak na całym świecie jak oliwa z oliwek. No tak jak Hiszpanie swoje szynki, tak jak Grecy czy Włosi, no to są takie najbardziej emblematyczne przykłady. Ja jestem przekonana, że wiele z takich produktów mamy.
No, wspominałem tutaj nie przypadkiem o półgęsku. To jest naprawdę jakością rzecz nieustępująca najlepszym wędlinom. Mówiliśmy trochę o kindziuku.
Mhm.
To jest kiełbasa, która musi leżakować. Następuje tam proces fermentacji w sposób naturalny. To jest rzecz absolutnie doskonała. Mówiła pani o jamón serrano.
Czy włoskim prosciutto jest kumpiak, który pochodzi z Podlasia i to jest szynka surowa, dojrzewająca, naprawdę nieustępująca, znaczy lepsza moim zdaniem od szynki parmeńskiej, która jest produkowana na skalę jednak przemysłową. No tutaj trzeba by to z prosciutto San Daniele porównać, już nie mówiąc, albo nawet z Culatello di Zibello, czyli rzeczami no, absolutnie pierwszoligowymi.
Może pan pomoże, poradzi, zainspiruje, jak przez kuchnię opowiadać o swojej historii i tradycji. Nie wiem, od czego zacząć, co wybrać, gdzie poszukać.
Kuchnia była w sposób naturalny zapisem danej chwili i dziejów narodu w danym momencie. I tutaj trzeba pamiętać nie tylko o kuchni dworskiej, jeśli mówimy o dawnych czasach, bo no, nie ma zapisów bezpośrednich dotyczących kuchni chłopskiej drzewiej, no, z racji tego, że chłopi najczęściej po prostu nie pisali, bo byli niepiśmienni. No ale są wspomnienia innych ludzi i oczywiście trzeba pamiętać o tym niezwykłym rozwarstwieniu niegdysiejszym, że to, co jest, że jeśli weźmiemy, nie wiem, Compendium Ferculorum, czyli najstarszą książkę kucharską, która w całości pozostała, napisaną na ziemiach polskich, to jest XVII wiek, no to, że to dotyczy wyłącznie tych najlepiej sytuowanych warstw społeczeństwa. Tam występują, nie wiem, limonki na przykład, czy limetki. No, czyli to świadczy o tym, że mnóstwo dóbr tutaj importowano.
Mhm. Jeżeli jakaś osoba, która nas słucha, chciałaby wziąć udział w konkursie filmowym Zabytkomania, który w tym roku zatytułowany jest Przepis na dziedzictwo, to już 7. edycja tego konkursu. Czyli co? Zacząć od zupy z pokrzyw, wybrać sobie jakiś jeden przepis i ja bym chciała, żeby pan tu trochę nas poinspirował.
No nie, zacząć od przeszukania rodzinnych archiwów i sprawdzenia, czy w wersji pisemnej, a może jeszcze da się pozyskać relację ustną od dziadków albo pradziadków.
Mhm.
Czy oni jeszcze pamiętają o tych wszystkich omastach, prażuchach, o tych wszystkich rzeczach, które można było zrobić z mąki, która najczęściej była wtedy mąką grubą, no bo ta była tańsza po prostu, czyli coś, co dzisiaj uważamy za zdrowsze.
Czyli młodzi ludzie po pierwsze mogą porozmawiać z kimś wiekowym w rodzinie, tak?
Tak.
To jest po pierwsze, znaleźć stare zapiski kulinarne. Co jeszcze? Może jakieś, no ja bym poszła w kierunku tych takich miejsc przetwórstwa, nie wiem, starą mleczarnię może gdzieś.
<clears throat> No ale są jeszcze młyny stare. Są stare młyny. Widziałem takich co najmniej kilka w różnych miejscach Polski, które mają wnętrze często z przełomu XIX-XX wieku, cały czas działające. No można takie miejsca odwiedzać. Tak, mleczarnie stare to jest jeden trop. Drugi to są mleczarnie nowe, ale działające całkowicie rzemieślniczo, które odtwarzają różne tradycje, no bo często już tych starych nie ma, ale są ludzie, którzy pasjonaci, którzy zaczęli właśnie takie rzeczy robić.
Dobrze, mamy taki plan, żeby wyjść albo od przepisu, albo od produktu, albo od miejsca. No i teraz może jeszcze jedną rzecz podpowie pan, gdzie takich rzeczy szukać? Nie wiem, pomyślałam o małych miejscowościach i, nie wiem, kołach gospodyń. Tamte panie gotują. Gdzie są takie miejsca, w którym pielęgnuje się?
Koła gospodyń tak, choć jest coś takiego jak dziedzictwo kulinarne. Ono różnie działa w różnych regionach, ale no na przykład w Wielkopolsce działa fantastycznie, na Pomorzu również. To jest taka certyfikacja z Unii Europejskiej się wiodąca i to jest naprawdę coś. W internecie mamy listę wytwórców tradycyjnych. No wystarczy, naprawdę to nie jest wielki wysiłek i wystarczy to odgrzebać i będziemy mieli mnóstwo więcej skarbów wokół siebie niż nam się wydaje.
Bardzo dziękuję. Smaki Dziedzictwa według Roberta Makłowicza. A ja zapraszam wszystkich do aktywnego uczestnictwa w tegorocznej edycji Europejskich Dni Dziedzictwa, no i smakowania tradycji.
Oczywiście.